Witam serdecznie, z tej strony Adam Chodorowski ze sklepu modelarskiego tank models kropka p l. Dzisiaj trochę inaczej. Nie będzie to żaden unboxing czy jakieś inne firmy. Dzisiaj chciałbym porozmawiać o zapowiedzi na przyszły rok od firmy I B G Models, które zaskoczyło chyba wielu z nas, mnie na pewno i to mocno. Kilka dni temu na profilu facebookowym I B G pojawiły się tajemnicze plansze, które zapowiadały nowy model na właśnie przyszły rok, czyli dwa tysiące dwudziesty piąty. W kolejnym poście I B G napisało, że będzie to samolot dwusilnikowy. Następnie, że będzie to samolot dwusilnikowy z państw osi, czyli Niemcy, Włochy i Japonia. No i powiem Wam, w komentarzach pod postami na profilu facebookowym I B G działo się. Między innymi ja rzuciłem się do zgadywania, co to będzie. Były też propozycje <laughs> na wydanie modelu. No oczywiście te propozycje to już można było sobie w buty wsadzić, ale I B G powinno wyciągnąć z tego wnioski. Ze względu na to, że tam wiele modeli, jakie były propozycjami, inaczej, zgadywankami, co to będzie, powiem Wam, powinno być drogowskazem, czego ludzie oczekują. Przynajmniej polscy, polscy modelarze, którzy sklejają samoloty. No i jak widzicie, okazało się, że będzie to szybowiec, motoszybowiec firmy, posłuchajcie, ta firma się nazywa Gothaer Waggonfabrik A G. I teraz uwaga, co to jest w ogóle ten Go dwieście czterdzieści dwa, dwieście czterdzieści cztery? Niemiecki średni szybowiec transportowo-desantowy z okresu oczywiście drugiej wojny światowej i w wyniku doświadczeń bojowych e, użyciu szybowca D F S dwieście trzydzieści pod koniec tysiąc dziewięćset czterdziestego roku, czyli zgodnie z tym, co pisało I B G w swoich e, zgadywankach, niemieckie Ministerstwo Lotnictwa, w skrócie R L M, zwróciło się do wytwórni właśnie Gothaer Waggonfabrik A G firmy produkującej do tej pory, posłuchajcie, wagony, o opracowanie większego szybowca zdolnego do przewozu dwudziestu trzech żołnierzy. I ta firma już na wiosnę czterdziestego pierwszego roku zbudowała dwa prototypy szybowca oznaczonego jako Gotha Go dwieście czterdzieści dwa. Natychmiast też podjęto badania w locie tego, tych prototypów. Uwaga, były one holowane najczęściej przez Junkersy pięćdziesiąt dwa oraz Heinkle sto jedenaście. No i tutaj widzimy w tej chwili, widzicie okładkę, taki katalog Goty. No gdyby on był wydany jako prospekt bardziej handlowy na jakichś targach, kiedy była produkcja tych szybowców, motoszybowców, na ilustracji tutaj widzimy w ogóle motoszybowiec, to powiem Wam, no czapki z głów, super jest opracowany. I teraz przejdziemy sobie do kolejnego slajdu. I tu widzimy już samolot, to znaczy samolot. Widzimy właśnie już szybowiec w wersji Go dwieście czterdzieści dwa A jeden. Ale tutaj jeszcze warto wspomnieć właśnie, trochę informacji przekazać chciałbym Wam na temat właśnie tego szybowca, motoszybowca. I warto tutaj wspomnieć o tym, że przystąpiono również do budowy serii informacyjnej tych szybowców, a następnie pierwszej wersji seryjnej oznaczonej jako właśnie Gotha dwieście czterdzieści A jeden. E, czyli wersja ta była przeznaczona do zadań transportowych i posiadała uzbrojenie obronne, czyli to jest ten, który teraz widzimy na ekranie. Wersja ta była przeznaczona do zadań transportowych i posiadała właśnie, równocześnie rozpoczęto produkcję w wersji oznaczonej jako dwieście czterdzieści dwa A dwa. Ulepszona wersja oczywiście A jeden z odrzucanym podwoziem, trzema płozami, hamulcem w postaci spadochronu i w wersji szkoleniowej z zamontowanym na stałe wózkiem jezdnym. Jak widzimy właśnie tutaj, ten samolot, no widać tutaj, że ma koła, ale też takie wystające w kolorze piaskowym płozy właśnie do lądowania, ponieważ najprawdopodobniej te wózki, tak mi się przynajmniej wydaje, że te, te koła po starcie zostały odrzucane. I teraz sobie przejdziemy do następnego slajdu.
I już patrzymy, czy mi się uda. Uda mi się. No i tutaj mamy właśnie kolejne wers-, kolejną wersję, czyli A dwa. I ta kolejna wersja A dwa przeznaczona do zadań desantowych była. No i tutaj też widzimy wersję dwieście czterdzieści dwa B jeden. Wersja czterdzieści dwa B jeden jest to wersja przeznaczona do zadań transportowych, uwaga, wyposażona w podłoże, w podwozie kołowe amortyzowane przez drążki skrętne. No i tak, faktycznie tutaj już widzimy, że jest stałe, tak jakby było przynajmniej to stałe podwozie. I już czy jakieś zmiany są takie bardzo widoczne? No ja przynajmniej nie widzę tego. I co kolejna strona nam przyniesie? Tutaj będziemy mieli kolejny model dwieście czterdzieści dwa B dwa i ten dwieście czterdzieści B dwa B dwa dwa to jest wersja przeznaczona do zadań desantowych, wyposażona w podwozie kołowe amortyzowane hydraulicznie. O kurka wodna, powiem Wam, że zaczyna być ciepło. A poniżej e, widzimy wersję dwieście czterdzieści dwa B trzy. A B trzy, uwaga, tak samo, e, wersja przeznaczona do zadań desantowych, e, tak jak Go dwieście czterdzieści dwa A jeden. I tu jest, uwaga, wyposażona w dodatkowe drzwi dla skoczków spadochronowych. Najprawdopodobniej te drzwi, no widzimy nawet tutaj jest napis właśnie, były one z boku. I tu nie widzimy już właśnie bocznego okienka, tak jak pod skrzydłem, koniec skrzydła jest, tylko już widzimy właśnie, że w tym, w tej wersji są drzwi dla spadochroniarzy. Kolejna strona, B jeden. No i co to było to B jeden? No go B, B jeden to jest dwieście A, tutaj mamy dwieście czterdzieści dwa. I uwaga, tu wkraczamy na grząski teren, bo są to już motoszybowce. I uwaga, te motoszybowce zamierzano użyć do transportu zaopatrzenia na froncie wschodnim. I początkowo wprowadzono je na wyposażenie dywizjonów K G pięć sto cztery w Grecji i K G pięć sto sześć na Krecie. A, i później otrzymała je jedna jednostka na froncie wschodnim. W trakcie eksploatacji tutaj okazało się, że szybowce dysponują zbyt słabymi silnikami. Lot na jednym silniku tutaj tych samolotów w przypadku awarii był niemożliwy podczas załadunku. Jeżeli był pusty ten motoszybowiec, no to w tym momencie jeszcze na jednym silniku mógł dolecieć.
E, I w związku z tym po krótkim okresie eksploatacji właśnie dwieście czterdzieści cztery zostały one wycofane z frontu i z jednostek takich liniowych, tak? I uwaga, przekazano je do szkół dla żołnierzy wojsk powietrzno-desantowych. I one były tutaj wykorzystywane do końca wojny. Co tutaj mam jeszcze ciekawego zapisane? Że motoszybowiec Gotha, ten dwieście czterdzieści dwa, cztery, przepraszam, miał identyczną konstrukcję jak oczywiście Gotha dwieście czterdzieści dwa. I tutaj jedyną właśnie różnicą było zastosowanie tych dwóch silników umieszczonych w gondolach na skrzydłach, które napędzały trójłopatowe śmigła Reitera o zmiennym, uwaga, skoku. I w wersji dwieście czterdzieści cztery C jeden i dwieście czterdzieści cztery C dwa stosowano śmigła czterołopatowe o stałym skoku. I tutaj widzimy właśnie B trzy wersję, jak i również na górze B jeden. Co jeszcze będziemy mieli? Tutaj już widzę B pięć jest. I tutaj no, jest kolejna sprawa, bo widzimy, o dobrze, na dole widzimy cztery kadłuby. No i tutaj można zauważyć, że właśnie tu są te różnice pomiędzy samymi szybowcami. Chociażby chodzi właśnie o te podwozie. Tak, w tej pierwszej wersji widzimy, że koła są na takim specjalnym wózku, który był odrzucany po starcie, no i lądował oczywiście na płozach, a poniżej mamy już powiedzmy ze stałym podwoziem, które też widać się różni. No i oczywiście wersje były z różnym przeznaczeniem. A na kolejnym mamy właśnie różnicę, między innymi widzę w ogonie. No i poniżej mamy przekroje, gdzie widać, że jest wersja transportowa, czyli na przykład można było przez, prze, transportować tym spadochronem, tym szybowcem na przykład pojazdy i z tego, co tam wyczytałem, to na przykład tu pojazdy wchodziły jak na przykład Volkswagen Kübelwagen, a poniżej mamy wersję desantową z siedzeniami dla spadochroniarzy. No i z tyłu mamy ogon. Tutaj też właśnie w wersji tej transportowej, ale towarowej bardziej bym powiedział, był podnoszony powiedzmy tył kadłuba, no żeby mógł po prostu towar zostać wyjęty, ewentualnie mógł wyjechać.
No i kolejna, tutaj mamy transport, właśnie tu mamy same już te dwieście czterdzieści cztery, B jeden, B trzy, B pięć. No i tu nam właśnie producent, czyli I B G Models, prezentuje właśnie jakie wersje. I powiem Wam, że ja już zgłupiałem, którą wersję bym chciał posiadać, bo jest ich dość dużo tych wersji. Wiadomo, że dwieście czterdzieści cztery brały jak najmniejszy udział i były już wersjami e, tylko i wyłącznie szkoleniowymi, tak? Więc one na froncie nie brały udziału. Większość to były same szybowce. No i tutaj widzimy, że jak, jak będzie wyglądał e, wnętrze tego e, szybowca. No i powiem Wam, że prezentuje się on rewelacyjnie, a tu trzeba wziąć pod uwagę, że jest to model w skali jeden siedemdziesiąt dwa. Na stronie oczywiście producenta jest właśnie zamieszczony plik P D F, który można sobie ściągnąć, dokładnie się z nim zapoznać. I co dalej widzimy? Kolejne wersje, wczesny, standard, finalny. No powiem Wam, trzeba naprawdę chyba mocno się tutaj zająć zdoby-, zdobyciem informacji, bo tu widzimy same szybowce. Na górze mamy dwieście czterdzieści dwa. No i tutaj na przykład po prawej stronie na górze widzimy właśnie ten szybowiec z uniesionym tyłem kadłuba. I jeszcze raz mamy pokazane wnętrze przedziału, tutaj akurat desantowego, czyli dla spadochroniarzy. A co mamy dalej? Czy coś nam jeszcze I B G dało? Już patrzymy. O, tutaj mamy, posłuchajcie, rendery trzy D, ale motoszybowców. No i to nam tutaj pokazuje wnętrze na przykład przedziału desantowego. Prezentuje się na renderach ten model rewelacyjnie. No i widać, że będzie naprawdę bardzo szczegółowo ten model wykonany. No może to być naprawdę jeden z topowych modeli I B G. Mimo mojego zaskoczenia i taki mm, szybowiec, motoszybowiec, powiem Wam, że na pewno ze dwa modele sobie zafunduję. Nie wiem kompletnie, który teraz. E, najprawdopodobniej jeden transportowy, drugi desantowy. Co na jeszcze mamy?
No i mamy kolejny rzut i tu mamy odsłonięty od góry kadłub, właśnie zdjęte poszycie, zadaszenie kadłuba i widać wnętrze. No i widzimy tutaj też, że był strzelec w samym kadłubie z tyłu, jak i również w zadaszeniu. Czy coś jeszcze? Jeszcze mamy, proszę bardzo. No, powiem Wam, zapowiada się naprawdę bardzo, bardzo ciekawe. No i tutaj właśnie jest powalające. No, tu mamy od razu, zwrócić, trzeba zwrócić uwagę, że y, będą załączone elementy fototrawione. A ciekawe, jakie dostaniemy elementy żywiczne, jakie poprawki się pojawią. Mam nadzieję, że na przykład I B G już będzie dodawało do zestawów, tym bardziej przy tym oszkleniu, również standardowo taki standard przyjmie, że będą już maski do oszklenia, nie trzeba będzie ich kupować oddzielnie. No i no, wiadomo, że może być to wkalkulowane w cenie, ewentualnie po prostu cena będzie modelu i będzie na tyle łaskawy I B G, że po prostu pójdzie śladami Edwarda, no bo to jest już taki naprawdę model, e, będzie mm, topowy model I B G e, i będzie on już taki full wypas zrobiony. No i moi mili, jeszcze raz przejrzyjmy sobie to, co I B G nam w tej chwili udostępniło, jeżeli chodzi o ten model. No prezentuje się on tutaj naprawdę bardzo ładnie, bardzo ciekawy model. Wracamy do strony czołowej pierwszej. No, ciekawy jestem, jak wy się zapatrujecie. Nie wiem, czy wszyscy z was wiedzieli o tym, że ten model się pojawi. Fajnie by było, żebyście podzielili się swoimi wrażeniami w komentarzach. Ja wam na chwilę obecną dziękuję. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału, do lajkowania. No i jeżeli macie ochotę, możecie też kanał wesprzeć. Dziękuję wam za uwagę, pozdrawiam, cześć.